Drodzy kibice, już w najbliższą sobotę o godzinie 20, chwila, na którą wszyscy czekaliśmy od dawna. Korona Kielce wróciła do Ekstraklasy i zmierzy się z Legią Warszawa tu na Suzuki Arenie przy pełnym komplecie publiczności. Najważniejsze informacje przed tym spotkaniem są takie, że otwieramy o godzinie 18. Wtedy też warto zjawić się na stadionie, żeby potem zdążyć na początek spotkania. W sklepie kibica mamy dla Was nowości, zresztą widać koszulki meczowe, a także różnego rodzaju gadżety, więc przed meczem będziecie mogli zaopatrzyć się w takie atrybuty kibica oraz wysłać swoje dzieci na atrakcje przedmeczowe, których również przygotowaliśmy wiele, więc na pewno nie będą nudzić się, jeżeli przyjdziecie wcześniej. Kolejna ważna informacja dotycząca samego wejścia, kody QR. Od tego sezonu, ponieważ zmieniliśmy system biletowy, możecie wejść na stadion przy użyciu telefonu komórkowego. Wystarczy powiększyć kod QR i przystawić go do czytnika, a cała robota zrobi się sama. Kolejna ważna informacja to oczywiście zbiórka przed meczem. Pani Ania potrzebuje pomocy nas wszystkich. Wolontariusze ubrani w specjalne koszulki będą krążyć przy kasach stadionowych z obu stron naszego stadionu. Jeżeli ktoś może, każda złotówka na wagę złota bardzo nam się przyda dla pani Ani. Kolejna istotna informacja to oczywiście uhonorowanie naszej drużyny przez zespół Ekstraklasy. Przyjeżdża do nas specjalna patera, sam szef Ekstraklasy, który tutaj uhonoruje naszych piłkarzy, więc serdeczna prośba o to, żeby faktycznie przybyć wcześniej, wtedy wszyscy będziecie mogli tę uroczystość zobaczyć na własne oczy. I jak już przy uroczystościach w przerwie meczu drużyna rezerw zostanie uhonorowana za awans do trzeciej ligi. Także prosimy Was o to, żebyście zostali na swoich miejscach i oklaskami podziękowali drużynie za trud włożony w ten awans. Jeszcze jedna ważna kwestia, karnety. Na mecz Korona Legia nie ma już karnetów, nie ma także biletów, ale to nie znaczy, że one nie wrócą. Po meczu Korona Legia wróci sprzedaż karnetów, cena karnetu będzie pomniejszona o mecz Korona Legia i w tym miejscu chciałabym Was bardzo serdecznie zachęcić do tego, by kupować te karnety i mieć 100% pewności, że zobaczycie Koronę w kolejnych domowych spotkaniach, których do listopada będzie jeszcze naprawdę wiele. Unikniecie kolejek, unikniecie stresu, unikniecie szukania biletów w komentarzach, że może ktoś coś jest w stanie odsprzedać. Pamiętajcie proszę, że chodzimy na Koronę i dla Korony, a nie tylko na mecz Korona Legia, dlatego serdecznie zapraszamy Was do tego, żebyście tutaj z nami byli, dopingowali. Uwierzcie, zresztą trener i piłkarze powtarzają o tym bardzo często, jesteście naszym 12. zawodnikiem i bardzo potrzebujemy Was tutaj razem, bo razem możemy więcej. Dziękuję.